NadNoteckie Białogrzbiety, a dzisiaj tego wieczorne obowiązki u krów. Tutaj są te na dworze. I idziemy zobaczyć, jak cielak pije u jednej na razie. Tu u dwóch. Tu okej. I tu jest ta krówka.
Światło wyszło.
To jest formuła, a to jest ta krowa od pana Edwarda. Pomyliłem imiona, przepraszam. Jest uwiązana na lasie, bo jeszcze trochę tego się szarpie. Jak jest na lasie, to jest spokojniejsza.
Pozdrowienia dla pana Edwarda i nara. To żeby czarny tu się nie dostał, nie? Bo on wypije. A ta już go prawie przyjęła.
A to jeszcze czeka w kolejce. Tutaj śród dostały w garnku, oczywiście musiał rozsypać. Tu jest Rambo. Za nim jest Plusio. No i Kluseczka. Cielaczek bardzo jest ciekawy. I nawet pije wodę. Teraz pije ta krowa. Ta krowa, ten cielaczek, Rojber. A tutaj formuła jeszcze próbuje. Tutaj te krówki są. Co krówko? Wiecznie głodna.
A ta krowa jest wredna, na wszystkich chce bić.
No i to by było na tyle, taki króciutki odcinek. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. I widzimy się w następnych fajnych odcinkach. Cześć!